Cześć, z tej strony Łukasz Kaczmarek. Jak wszyscy dobrze wiemy, w ostatnich dniach dotarła do nas przykra informacja. Dowiedzieliśmy się o poważnej chorobie Grześka Wiertlewskiego. Jak dobrze wiemy, jest wielka nadzieja na to, żeby mu pomóc, żeby z tą chorobą wygrał. Także serdecznie Was wszystkich zachęcam do zbiórki krwi, która odbędzie się 9 października w ZSP2. Oddajmy krew. Grzesiek potrzebuje nowego szpiku, także zachęcam wszystkich do oddania krwi, zachęcam wszystkich do pomocy. Niewiele trzeba, a naprawdę można Grześkowi bardzo pomóc. Również 7 października odbędzie się mecz Astry i tam będzie wiele informacji na to, jak można Grześkowi pomóc, a również też ten mecz będzie dedykowany dla Grześka i tam będzie wiele, wiele wspomnień związanych z Grześkiem i wiele, wiele sytuacji będzie mu dedykowanych, także zapraszam Was na te dwa wydarzenia. Pamiętajcie, dobro wraca, Grzesiek, ja trzymam za Ciebie kciuki, a wiem, jako sportowiec i też byłeś sportowcem, że wrócisz do zdrowia i trzymamy za Ciebie kciuki, trzyma za Ciebie kciuki również cała reprezentacja polskich siatkarzy. Pozdrawiam, jesteśmy z Tobą.